To jest Fufu. Jest dzisiaj trochę niewyspany, bo wczoraj poszedł spać bardzo późno, chociaż mama tyle razy mu powtarzała: Fufu, do łóżka. Dlatego teraz ziewa jak smok, bo przecież to smok, chociaż całkiem niepodobny do innych. Kiedy Fufu wykluł się z jaja, wszyscy zgromadzeni w jaskini obejrzeli go dokładnie i umilkli. A potem jedno z najmłodszych smocząt zawołało: Fufu, a co to jest? I tak już zostało, a to dlatego, że młode smoki zapamiętują pierwsze słowa, jakie usłyszą w życiu i uznają je za swoje imię. Całe smocze plemię o tym wie i każdy na wyścigi stara się wykrzyczeć jakieś ważne słowo. Fufu jest wielkości kota jak inne smoki z jego plemienia, ma długi ogon i mocne skrzydła, którymi okrywa się w czasie snu. Można by pomyśleć, że ma to samo, co jego krewni i przyjaciele. Ot taki sobie zwyczajny smoczek. Ale to jedyny smok w całej Wielkiej Dolinie, którego prawie nie widać spod gęstych niebieskich loków. W jakim humorze obudził się Fufu? W dobrym wybierz stronę 2, w złym zajrzyj na stronę 3. A wy jak byście wybrali? Co się dalej stanie? Tego wam już nie powiem, sami to możecie odkryć, kupując książkę Fufu całkiem inny smok, albo obejrzeć moją recenzję i przekonać się, czy warto tą publikację kupić. Link do recenzji umieszczę w komentarzu na dole.